Mamy tu boisko. I za... No i musimy zrobić trzy triki na hulajnodze. Jeśli nam to się nie uda, musimy walnąć.
I to na mojej!
Musimy, no i musimy walnąć. Yy...
A i Jula, jak wyjdziesz od Leny Woźniak, to y, będziesz czekać.
Tak, musimy walnąć. Yy, musimy walnąć w niego.
Nie, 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 hulajnogą nie, strzałkami.
Och nie. No dobra, to robimy bitwę na nerfy. Yy,
Beze mnie, bo ja nagrywam.
No to ja biorę Adama nerfa.
yy, bez ciebie, Adam. Adam. A mogę pożyczyć, Adam, tego nerfa, bo twój jest
Nie, ja chciałem tego nerfa.
Tak. Ale
bardzo fajny.
A mogę twojego?
uważajcie.
Ja biorę twojego.
Ja będę nagrywać na hulajnodze oczywiście.
Mogę twojego nerfa?
Tak, możesz, tutaj jest.
Tam jest. Um,
Dobra, to będziemy musieli zaczynać. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem.
grę.
Dajcie mi więcej strzałek.
Łapka w górę pod tym filmem nam się przyda.
Jak wbijecie dwadzieścia tysięcy, nagrywamy kolejny odcinek.
Ale... Mm, nie, może tak dziesięć tysięcy.
Może tysiąc na razie, bo pierwszy nasz odcinek niech będzie tysiąc.
Nie, sto tysięcy.
Nie, tysiąc, bo pierwszy raz będziemy nagrywać odcinek, to niech będzie tysiąc, nie chłopaki?
trzydzieści pięć tysięcy.
No tak, tak. Nasz pierwszy odcinek na YouTubie. Dobra.
Ej, chłopcy, chodźcie!
Nie mój.
Jedziemy.
Tam jest strzałka i tam jest strzałka.
O, dobra. Dobra.
Ej, ale nie powiedziałeś mojego kanału.
Idź tam po strzałkę.
A mojego kanału? Nie powiedziałeś.
E, to on nagrywa jeszcze pan Panda Gaming.
No.
Gdzie jest ta strzałka?
Tam, a tam Jurek idź po tamtą, tam w rogu prawie.
Okej.
To ym, my nagrywamy, a to nie mój chyba kolega, nie. Y, my nagrywamy i, i koniec. I niedługo, tam kilka minut, zobaczymy, kto pierwszy wygra. Nie dostał Jurek. Nie dostał. Dobra, dobrze leci. Strzałka tu spadła. Czekajcie. No dobra. Uważajcie tylko na mnie. On tu zbiera strzałki. Przygotują się na strzał. Uwaga na mnie. Bo tak to koniec odcinka jak we mnie. Nie, dobry strzał. Stop! Stop, Martin, bo Jurek nie ma żadnych strzałek. Musisz mu dać jedną. Jurek! E, e, poczekajcie chwilę. Chodź, Jurek! Chodź tu! Chodź za mną!
Um, oni tam idą za mną. Ja biorę teraz strzałkę.
Więcej amunicji.
Jurek!
O, dzięki za więcej amunicji.
Ja już jestem. Przepraszam, że przedłużyliśmy odcinek.
Nie.
Będziemy zbierać.
Dopiero trzy minuty. To jest, to jest Jurka.
Nie, nie, nie.
Czekaj, to jest moja.
Tu nie ma gdzie włożyć, jak coś.
Panie Dziejku.
A nie tylko?
No, panie Dziejku.
A ile w ogóle? <laughs> Nie umiem.
Proszę mi tak nie robić.
Problemy techniczne są.
Tak się nie robi.
No to ja się...
No szybciej, gramy, gramy, szybko.
Poczekaj.
No to jedynie się to wytnie.
Czekaj, muszę.
No to wytniemy to. Ale umiesz ktoś wycinać?
Ja.
Dobra, to umiesz.
Próbujemy.
To dobrze.
O, jest!
Dobra, to ja będę trzymać.
Ale to idzie za daleko.
Kurde.
Tam czasem tak się dzieje. Reżysera! Reżysera! Ja ci tu zaraz pokażę!
Poczekaj.
Musisz mocno zaciągnąć, bo one... Wiem czemu się nie... Bo one mogą być krzywe czasem. Dobra, jesteśmy. Tu on to tutaj biega. Zobaczmy. Nie trafili. Dobra. Ma ostatnią strzałkę. Ten, kto w siebie strzeli... Ile ma... I...
Jest!
Martin ma dwa życia, a ty masz jeszcze trzy.
Trafiłem! Trafiłem! Ale ja też go strzeliłem.
Każdy ma po dwa... Dwa, macie dwa życia. No zobaczymy, kto tu wygra. Panie Dziejku. No zobaczmy, zobaczmy. Oj, tam jest... Aj, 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 aj. Stop. Nie strzelać!
Stop. Teraz jest stop.
Jurek bierze strzałkę, bo Jurek nie ma chyba.
Muszę zebrać w ogóle więcej strzałek.
Tam jest na tobie.
Jeszcze nie strzelać.
Poczekajcie, może koniec zaraz odcinka będzie.
Czemu?
Pięć minut już leci ten odcinek.
To jest jeden jeden. Dobra, teraz ostateczny strzał.
Poczekajcie! Le! Na! Ja nagrywam! Na YouTube'a! Ja na to YouTube'a nagrywam! Teraz! Ja na YouTube'a nagrywam! Teraz!
Ej, chcecie być w moim odcinku? A będziecie jednak. Na pewno nie chcecie?
Nie wstawiaj tego.
Ja to wstawiam! Haha! Ja, ja, ja! Ile macie... Ile? Kto strzeli w siebie teraz? To chyba wytniemy. Pięknej dziewczyny Julii. Ile macie życia? Koniec odcinka! Koniec odcinka!
Jeden, jeden, albo dwa, dwa.